Cześć, z tej strony Ener. Mam zaszczyt poinformować Was o tym, że właśnie oglądacie pierwszy odcinek z serii Ener po godzinach, w której będę przedstawiać to, co robię, jak już siedzę na komputerze. Że nie tylko gram w Minecrafta z Fomeberem i nagrywamy sobie odcinki. Przynajmniej ja nie wiem, jak tam fomeber. Ja robię różne rzeczy, począwszy od grania w różne gry, po, nie wiem, surfowanie po internecie, którego raczej wam nie będę pokazywać, bo to, co robię w internecie, to jest już moja sprawa, to, co wy robicie w internecie, też jest wasza sprawa. I w sumie raczej byście nie chcieli oglądać tego, że sobie, nie wiem, załóżmy wejdę na Facebooka, sprawdzę, co tam jest, na pocztę, na różne inne rzeczy, albo poczytam jakieś wiadomości. A tak do rzeczy, no później, począwszy od gier, kończywszy na, nie wiem, na programach graficznych, na programach do edycji wideo. Programy graficzne oczywiście będą dopiero... Program graficzny mam na komputerze, ale <clears throat> zdjęcia na razie tam sobie jakieś przerabiam, ale pokażę wam, jak niektóre funkcje tego programu użyć dopiero jak kupię sobie nowy aparat, ponieważ ten stary mój to już jest na wyczerpaniu. No i oczywiście porobię sobie jakieś fajne zdjęcia. I dopiero wtedy wam pokażę, jak używać tego programu. A teraz do rzeczy. Odcinki będą się pokazywać tak jak reszta, czyli na początku weekendu. Piątek, sobotę, jakoś tak, zależy. Ogólnie tak jak wszystkie odcinki będą się pokazywać. Będę się starać podczas grania w jakąś grę omawiać mniej więcej daną grę i taką, nie wiem w sumie jak to może nazwać, może recenzję wystawiać tej grze. Pokażę wam też w danej grze, danym programie funkcje różne, jak to wygląda, z czym to się je i moje spostrzeżenia na temat danej gry, danego programu. Że z programów korzystam prawie najlepszych, no to tam, ale nieważne. Myślę, że z tej strony informacyjnej to by było na tyle. Także zapraszam was do oglądania tego, co robię i życzę miłej zabawy.
Cześć, z tej strony Ener. Jako pierwszą grę przedstawię wam Colin McRae Dirt. Jak dla mnie jest to jedna z najlepszych gier offroadowych gier w tym stylu. Jak dla mnie Need for Speed którykolwiek, raczej bym go nie wrzucał do tego samego pudełka co Colin McRae, czy nie wiem, czy jakaś inna gra, nie znam w sumie innych gier tego typu. No ale z Colin McRae jest to najlepsza gra, jak dla mnie przynajmniej. Jak widzicie, jest tutaj trochę już przejechanych wyścigów, tras. Tam na górze są poblokowane. No ale dobrze, zaczniemy od tej trasy. Jak widzicie, na dole mam 18% przejścia całej gry. <clears throat> I tutaj tak, jeżeli klikniemy Enter na daną trasę, możemy sobie zobaczyć, jakie samochody będziemy mieć do wyboru, ile okrążeń, jaka pogoda, która godzina i jakie są nawierzchnie na danym torze i w jakich proporcjach są te nawierzchnie. Tutaj mamy błoto 39% i gładki asfalt 61%. Tutaj jeszcze mamy nagrody podane, począwszy od profesjonalnego poziomu trudności do kończywszy na początkującym, ta kwota się zmniejsza. Jeszcze mamy tutaj jakąś nazwę tego, ale to też nie. Ja przejechałem już kilka wyścigów na amatorskim, ale szczerze wam powiem, że się boję teraz, gdy będę mówić do was. Boję się, że nie skupię się tak bardzo na tym, dlatego wolę próbowy. Już wiem, że to nie pieniądze. I tutaj możemy teraz sobie wybrać pieniądze. Jezu, pieniądze. Samochód. Tego samochodu nie mam, ponieważ jak miałem do wyboru te dwa samochody, żaden z nich nie był chyba kupiony, jak się nie mylę. I kupiłem ten, ponieważ tutaj są lepsze rzeczy. Jak widzicie, mamy tutaj stosunek mocy do masy, moment obrotowy, rozstaw osi, jaki jest napęd, jakie są dostępne zawody dla danego samochodu. A tutaj sobie możemy kupić jakiś malunek na ten samochód. Mi się najbardziej podoba ten, więc tego wybierzemy. Teraz tak, przed samym wyścigiem, jak już się dowiedzieliśmy, że gładki asfalt to 61%, błoto to 39%, co oznacza, że Że... Czekajcie. 2/5 to jest błoto, a 3/5 to jest asfalt. Czyli mniej więcej prawie pół na pół. Także teraz musimy ustawić pojazd, który...
Na drogi asfaltowe na przykład.
Co możemy zrobić tutaj sobie ładnie. Gdy nie wiemy, do czego coś służy, klikamy Shift.
Na drogi asfaltowe na przykład w Hiszpanii.
My wiemy, że tu jest 2 do 3 proporcja. Także damy tył na 2, przód na 3. Podzieliłem sobie tak mniej więcej w głowie te paski. Mniej więcej wyszło, że tu jest 40%, tu jest 60%. Tak, żeby ten przód jako ujemny był, bardziej się wgryzał w ten asfalt, a tył <clears throat> bardziej był kontrolowany na błocie. Co my tu jeszcze możemy? Twardość. Twardość damy 50 na 50. Ponieważ to jest w sumie jak dla mnie najlepsze. Amortyzatorów nigdy nie ustawiam. Czasami przekładnie ustawiam, ale to naprawdę jak jest mały tor. Hamulce niech będą, dyferencjał jak zwykle ustawiam sobie na przód, ponieważ wolę, żeby mi ciągnęło go, <clears throat> a nie ciągnęło go od przodu, a nie zarzucało mi tył. Siła docisku 50 i OK. Klikamy Enter. Naprawa uszkodzeń. Nie wiem w sumie, do czego to jest, bo naprawdę rozwaliłem już te auta ładnie, a jeszcze ani razu nie używałem tego, ale nieważne. Można tu wybrać sobie jazdę próbną, ale my wybierzemy wyścig. Tutaj podczas wczytywania mamy tam jakieś nasze statystyki, żebyśmy sobie mogli o nich poczytać. Najdłuższy czas na dwóch kółkach, prawie 1 sekundę. Najwyższy skok 5 metrów, prawie 6. No dobrze.
Pamiętaj o ciasnej serpentynie na odcinku szutrowym. Jest zdradliwa.
Tutaj często, nie wiem, czy słyszeliście teraz, możliwe, że było strasznie cicho, bo miałem wyciszone. Na samym początku, jeżeli są jakieś rzeczy takie, o których warto jest zapamiętać, to mówi taki gościu, ten, który nam tłumaczy też w ustawianiu pojazdu różne rzeczy, na co mamy uważać najbardziej, bo jest to tam jakieś zdradliwe czy coś. No i też nam życzy powodzenia. Oczywiście to jest tam jakiś bot, ale ma miły głos. Można tak powiedzieć. On tutaj mówił nam o serpentynie, która była sobie tam, zaraz wam powiem, o czym on mówił.
Możliwe, że wiecie o czym ja wtedy gadałem. Ale zaraz, zaraz zobaczycie. Tutaj właśnie całe błoto jest na tej właśnie serpentynie. Ta serpentyna jest cała w błocie, jak widzicie. Chociaż dla mnie to jest bardziej coś w stylu szutru. Ale może się nie znam. Nie wiem.
To najlepszy czas dnia, świetna jazda.
O, właśnie wykręciliśmy razem najlepszy czas dnia. Kurczę, jakbym wiedział, że bardziej właśnie w ten sposób będzie wyglądać. Bo <clears throat> jeden z wyścigów nauczył mnie tego, że nie mogę przy takich proporcjach ustawiać auta bardziej na asfalt, ponieważ na błocie jest masakra później. Ale widzę, że tutaj jest naprawdę przewaga tego asfaltu.
Zdobyłeś mistrzostwo! Ciesz się ze zwycięstwa!
No i <clears throat> myślę, że można byłoby przejechać jeszcze jeden wyścig. O. Tutaj mamy twój rekord i rekord świata. O, jeszcze jeden wyścig, ponieważ no ile my tu przejechaliśmy? Niecałe 2 minuty. A naprawdę przydałoby się jeszcze jeden wyścig przejechać. Są oczywiście niektóre zawody, w których są po dwa wyścigi.
Szampan dla zwycięzcy. Ciesz się swoim triumfem.
Niestety tutaj nie ma. Total. O, dobrze, przejedźmy jeszcze jeden.
W rajdach terenowych walczysz jednocześnie z kilkoma przeciwnikami na bezdrożach. Będzie ostro. Uważaj na błoto. Andy będzie twoim pilotem, więc słuchaj jego wskazówek.
Właśnie.
Bez nich ani rusz.
Jeżeli chodzi o nowe rajdy, tu mamy wyścig terenowy. Pierwszy raz po nim jadę, po wyścigach terenowych. Jeżeli mamy nowy, no nie nowy wyścig, jakby to nazwać? <clears throat> O, no dobra, nieważne. Jak widzicie, tu mamy rajd, wyścig terenowy, rally cross i coś tam, coś tam. Jeżeli mamy nowe z tych rzeczy, to ten gościu śmieszny mówi nam o tym, na co mamy uważać, jak to wygląda i w ogóle. Okej.
Poziom klubowy masz za sobą.
Tak, poziom klubowy mam za sobą, ale nie umiem tym autem jeździć jeszcze. Teraz tak, z racji tego, że po raz pierwszy wsiadam do tych samochodów, muszę się przyjrzeć wszystkim rzeczom, które mają tutaj. Jak widzicie, <clears throat> teraz gdy tak zrobiłem, mam porównywarkę w sumie, bo widzę obie rzeczy. Stosunek mocy do masy ma lepszy ten Warrior od L200.
Ale moment obrotowy, który w rajdach terenowych może się przydać, ma większy L200. Wątpię w to, żeby prędkość, żeby stosunek mocy do masy była tak bardzo ważna tutaj, ponieważ moment obrotowy jest wysoki. Przejedźmy tym. Zaraz zobaczymy. Tu jest tylko shooter, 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 shooter. No to damy na dodatnie, jeżeli shooter. W ogóle mnie tu troszkę to dziwi, że dodatnie to jest ujemne, a ujemne to jest dodatnie. Ale twardość miękkie. Chociaż nie, tu będzie twardy, będzie tak fajnie rzucać nim. Przełożenie takie, nachylenie dobre. Dyferencjał centralny. Idealnie. Przyznam wam się, że naprawdę po raz pierwszy jadę w tym. Także nie wiem, jak samochody ustawić tutaj, żeby one dobrze chodziły, bo do każdego samochodu też potrzebne są inne ustawienia. <clears throat> No niestety, tak to jest. I niestety nie można... Tak jak ustawimy, tak w następnym wyścigu będziemy mieć ustawiony samochód. Także będziemy musieli uważać też na to. Oczywiście można sobie zapisywać, jakie ustawienie do jakiego auta jest najlepsze.
Teraz albo nigdy. Wygrajmy wyścig.
Ale myślę, że bez tego też sobie damy radę.
150, lewy 5, stać 4.
Au. Jednak stosunek chyba
I prawy 4, i lewy 4, i prawy 4.
mocy do masy myślę, że się przydał. Myślałem, że to będzie trochę bardziej doterowane.
100, szczyt, lewy 4, bardzo długi i prawy 2.
Tak, z pilotami jest tak, że one nie na każdej trasie są. Na rajdach terenowych oni są, tam na poprzednim rajdzie nie było tego, ponieważ no nie w każdym jest to, tylko chyba na takich trasach, w których nie ma okrążeń, czyli jest praktycznie prosta droga i tam z jakimiś najwyżej punktami kontrolnymi są nasi kochani, jak oni się nazywają?
200. Lewy 6 i prawy 4, długi. I lewy 4, i lewy 5, i prawy 3.
No wypadł mi piloci.
60, prawy 5.
O Jezu. A powiedział, że prawy 5. Skubany. Myślałem, że tam gdzieś wprost będzie.
100, prawy 3, lewy 4, prawy 5.
<clears throat> Nie wiem, czy zauważyliście, ale na górze mamy minimapę, na którą też często spoglądam. Akurat nie nasza trasa spojrzałem, wyleciałem poza trasę.
200.
Ta mapka naprawdę się przydaje, bo jeżeli właśnie jest taka górka,
Uwaga, szczyt, lewy 3.
I nie wiem, no, <clears throat> ja jeszcze nie rozumiem za bardzo tych wszystkich komend. Znaczy wiem, że jak on mówi na przykład prawy 5, no to chodzi o to, że niby na tym piątym biegu trzeba przejechać ten zakręt.
Prawy 4, zać 3 i lewy 3.
Ale tak dla pewności i tak sprawdzam, jak ten zakręt wygląda, bo no nie mam pojęcia, jaki on jest długi, jak on wygląda w całości, a w szczególności jak on jest zaraz za górką.
I prawy 5 i lewy 5. 150, hopa i szczyt, lewy 5.
Już w ogóle nie mam pojęcia. Tak jak tutaj, na szczęście to jest proste.
80, prawy 3.
Dobra, to może bez ględzenia.
60, lewy 5 i prawy 3.
Pojedź. Może bez ględzenia sobie dojedziemy do końca.
60, hop, 60, hop. I lewy 4, zać. 150, prawy 3. I lewy 4 i prawy 5. 80, wąsko i hopa i czas. 60, hopa.
No i właśnie dojechaliśmy do końca.
Dobra robota, wygraliśmy.
I jak widzicie, że grafika w środku to mi się za bardzo nie podoba, ale wszystko jest fajne. Tutaj mamy twój rekord, rekord świata, tak jak w każdym. Tu można obejrzeć powtórkę, restartować. Ja zawsze daję kontynuuj, chyba że dojeżdżam drugim, chyba raz się tylko tak stało. Tutaj mamy czasy reszty zawodników i punktacja. Punktacja to, co jest przy wybieraniu. Zaraz wam pokażę, gdzie to jest dokładnie. To tu mamy tak, za pierwsze miejsce 10, za drugie 8, za trzecie 6, za czwarte 5, za piąte 4, za szóste 2. Ok, kontynuuj, kontynuuj. Zaraz zobaczycie, gdzie to jest wykorzystywane.
Pierwsze miejsce? Lepiej nie dało się tego zrobić. Świetnie!
Tutaj widzicie, jest 10 na 10, czyli pierwsze miejsce. 0 na 10 jeszcze nie jechałem. I wszystkie są chyba 10 na 10 jeszcze nie. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. No jak widzicie, ja naprawdę mało przyjechałem tego. To jest cała droga do kariery. 110, 110, 90.
W sumie myślę, że to chyba byłoby na tyle, ponieważ no, chyba nie będę was zanudzać tym, że będę sobie jeździć, a wy będziecie patrzeć. Chociaż fajnie by było, ale to może jak kiedyś pomyślę nad tym, żeby live'a zrobić, to może wtedy. No jeszcze mamy dyscypliny.
Wybrałeś zawody rajdowe, najczystszą formę wyścigów terenowych.
Właśnie, to są dyscypliny, to wyścig terenowy, rajd i tak dalej. <clears throat> Myślę, że to by było już naprawdę na tyle. Jeżeli macie pomysły na inne gry, w które mógłbym grać, które mogłyby mnie zaciekawić, możecie oczywiście w komentarzach pisać. Oczywiście proszę was, ja i fomeber, o to, żebyście komentowali każdy film. Dla nas to jest naprawdę, to jest w sumie chyba nawet ważniejsze od subskrypcji, ponieważ jak mamy komentarze, to wiemy, że ktoś nas naprawdę ogląda. Bo jeżeli ktoś zasubskrybuje, to może później nie oglądać czy coś. A tak, jeżeli ktoś komentuje na bieżąco, jest tam nawet te 10 komentarzy pod każdym filmikiem, jest nam naprawdę lepiej. <clears throat> Dobra, a wracając do rzeczy, to by było na tyle. W następnym odcinku jeszcze nie wiem, co pokażę, ale wy się dowiecie dopiero za tydzień. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na kolejne. Dziękuję i do usłyszenia. Na razie. Cześć.